Siemanko.
Cześć.
Sylwek, Dominik. Znacie już nas, chociaż troszeczkę. Łowisko pod Farą. Tak się nazywa. My je nazywamy po swojemu kościółek. Jesteśmy w Czechach, niedaleko Karwiny. Tutaj w dwa tysiące dziewiętnastym roku byłem z Robertem, połapaliśmy dosyć ładnie płoci. Jakiś tam karpik się trafił. Parę ryb takich większych, oczywiście zerwanych. Bo jak zawsze te duże to się najbardziej zrywają. I obiecałem sobie, że tu przyjadę na ryby zimą. Dziś piętnastego lutego. Zawsze na nowej wodzie się płaci frycowe, ale gdybym tu nie przyjechał, gdybym nie połowił, to bym nie wiedział w przyszłości, jak tu przyjadę, gdzie szukać ryby. Teraz już wiem, że wcale niedaleko od brzegu, bliżej brzegu, dużo sypać. Im więcej sypaliśmy zanęty pod koniec dnia, tym bardziej ryby brały. Z początku to była katastrofa, mimo tego, że było rano, to mieliśmy sporadycznie dwa trzy brania i mówię, kurczę, już jest po filmie, nie? Będzie film znowu bez ryb. Ale potem ryby się jakoś, mimo tego upału, zaczęły współpracować. Dzisiaj jesteśmy przygotowani dość na grubo,
Będziemy łapać płoć, leszcz, tak bardziej na sportowo dzisiaj.
czyli sportowo. Już wam tłumaczę dlaczego. Jeden z gitarzystów i śpiewających w zespole Teeners Jak robiliśmy negocjacje w sprawie grania tego zespołu na pierwszym memoriale świętej pamięci Marcina Leśniewskiego, on powiedział: ja wam zagram z chłopakami, ale chcę z tobą zmierzyć się w wędkarstwie spławikowym. A on to taki, wiecie, tyczkarz, jak sam wspominał, wędkarz typowo sportowy, jeździ po różnych zawodach i postawił mnie przed ścianą, że mam z nim walczyć.
Gdy dostaliśmy zaproszenie od Dominika, mówię chłopakom, zagramy przed zawodami wędkarskimi, co wy na to? No gramy punk rocka, nie? Graliśmy różne Czech, Czechy, koncerty w Czechach, festiwale mniejsze, większe, ale przed zawodami wędkarskimi to chyba jest ewenement taki na skalę dosyć polską, europejską, światową, nie wiem, no. No i trochę pobuntujemy się tutaj, że tak powiem, przez ten mikrofon, z chęcią za, dla was zagramy. Pogoda sprzyja, poprawiła się. Także elegancko. Dominika znam z pracy, między innymi z rybek, bo też łowię, tylko inne wędkarstwo wyczynowe. Także jak mogłem odmówić? Poza tym cel, yy, jaki tutaj jest, memoriał ku czci przyjaciela od Dominika. No nie znałem osobiście, ale sytuacja tragiczna, także już nie będę o tym za dużo mówił. Chętnie zagraliśmy za minimum tak zwane, żeby też po prostu pokazać, że jesteśmy tutaj jakby dla niego i żeby uczcić pamięć. Także bardzo nam miło i serdecznie was witamy i życzymy jak najbardziej udanych połowów i tak dalej. Dzięki jeszcze raz za zaproszenie.
A jak ktoś już mi daje wyzwanie, to ja się lubię do tego przygotować. Więc dzisiejszy dzień to jest pierwszy trening, żeby sobie przypomnieć, co to jest wędkarstwo spławikowe, takie bardziej na sportowo. Wchodzi do gry bacik, stary mój zapomniany, dawno nieużywany. Profesjonalnie też podeszłem do zanęty. Dzisiaj przygotowałem typowo zawodniczą, a że luty to głównie, jak ja to mówię, na ziemi, w tym przypadku glina. Do tego dodatki jak konopie prażone, dodatki jak kopra melassa, dodatki jak pieczywo fluo, pójdzie do tego pinka kolorowa. Najpierw przygotuję porządnie zanętę, oszczędzę już wam czasu przygotowania, więc poczekajcie pięć sekund, to zaraz będzie gotowa. Jesteśmy gotowi. Zanęta, jak i kule już namieszana. Bat przygotowany, na dzisiaj wybrałem siódemkę ze spławikiem dwa gramy. Głębokość tutaj mam około trzech metrów. Druga wędka to w tym roku szlifowany federek, więc zaczynamy. Sylwek, jesteś gotów?
Jeszcze nie.
Jeżeli chodzi o federek, mała kuleczka pop-up, trochę zanęty do koszyka. Wędka ląduje w wodzie, a bacik delikatnie zero dziesięć przypon, szesnastka haczyk. Pierwsze nęcenie grube już było. Teraz dwie pinki poleciały na zestaw i delikatnie jeszcze z pinką rzucę zanętę. I teraz pozostaje czekać. A muszę się przygotować na niego, bo to dobry zawodnik. Startuje u nas na przykład w reprezentacji, jeżeli chodzi o Jastrzębską Spółkę Węglową. I często, gęsto tam wygrywa całe zawody jako zawodnik indywidualnie. W drużynie chyba też im się parę razy udało. Widziałem go też, jak pracuje, jak łowi i stwierdziłem, że na takiego zawodnika trzeba się przygotować. To nie jest przypadkowo z nim nie wygram. O. Więc dwa treningi zrobię. Jeden tutaj, jeden już na łowisku, tam gdzie będziemy ze sobą rywalizować, a potem starcie. Jedno mnie martwi. Na razie jesteśmy bez brania. Sylwek, a u ciebie?
Cisza.
<laughs> To jest najlepsze. A my tu takie przygotowania do zawodów i w ogóle.
Chyba leszcz.
Hehe.
No brawo ty, brawo ty.
Chyba się rozwiązał worek z rybkami po czterdziestu minutach.
To masz taki leszczopłocios. Pierwszy twój dzisiaj, tak? Brawo ty.
Tak, pierwszy.
Ubrałem sobie już czapę, bo trochę w łysinę zimno. czterdzieści minut potrzebowaliśmy na to, żeby złapać po jakiejkolwiek rybie. Ale marnie nam to idzie. Z takimi efektami to z Wieśkiem szans nie mamy. Uznałem, że dlatego, że nie mamy na razie brań, to przygotuję, czyli usmażę coś do jedzenia. Magda nam dzisiaj odpowiednio wcześniej przygotowała krupy z kapustą kiszoną.
Znów leszcz.
Chyba płoć, co? Albo leszczopłoć.
Leszczyk. Branie było takie, że spławik pojechał tak pod wodę, cyk, jest leszczyk. Zimowy leszczyk.
No, taki, powiem ci, trochę krojcok z tego zimowego leszczyka. Przypomina trochę płoć.
Płoć, no jakiś to taki kurczę.
Trochę leszcza. Trochę krąpia, taki mieszaniec. Coś małego, ale jest chyba pierwsza płoć dzisiaj, panie. A nie, chyba pierwsza, tak. Nie pomyliłem się, w końcu przyszły te, co naczekaliśmy na nie. Leszcze były, płocie były, zaraz będą karpie. Tu jest takie przecięcie w wypychaczu. Nawet nie trzeba patrzeć, co tam się dzieje, popatrzcie. Cyk. I haczyk, elegancja Francja wychodzi. Jeszcze raz wam zademonstruję, bo się sam zapałem. <laughs> jeden zero, jeżeli chodzi o płocie. Ale on już ma dwa leszcze. Już mnie zdenerwował ten Sylwek cały, ale ja go pobiję zaraz. Wiecie, czemu nie umiałem łowić? Bo byłem głodny. Kolejna rybka. Może coś większego. Nawet guma dwa centymetry wyszła. Nie, tym razem leszcz. Ale najważniejsze, że podchodzą bez stresu. Pojawią się i większe. Ja w to wierzę dzisiaj. Pytajcie o te siedzisko, o ten mini kombajn. Nie kupiłem go. Ja go jakieś osiem lat temu, jak jeszcze łowiłem sportowo, czyli jeździłem na zawody, wygrałem na jednych z zawodów na pierwsze miejsce. Tak, tak. Razem z pucharem właśnie dostałem te siedzisko od Sensansa. O, i kolejna rybka. Podeszły. Małe, ale podeszły.
Dominiku, co tu przygotowałeś dobrego?
No, oglądaj, oglądaj. Weź sobie talerz i się poczęstuj, panie kolego.
Który jest do mnie?
Wszystko jedno jest to samo.
Stoliczek będzie wziąć.
No zobacz, jak ci fajnie przyrządziłem bez węgla. Na gazie błękitnym. No to smacznego.
Na pewno będzie dobre, dziękuję.
Jak zespół Tiners rozkładał się przed zawodami, to ja próbowałem tam grać troszeczkę na perkusji i szło mi to tak, jak dzisiaj na tych rybach.
Po talerzu to jeść. Sylwek, kolejną rybkę mamy, Sylwuś. Małą, ale mamy.
Płotka, nie?
Tak, płoć. Ale my powoli z Sylwkiem się cieszymy z każdej. Bo zauważyliśmy, że tu dzisiaj szału nie zrobimy, jeżeli chodzi o wynik. Myśleliśmy, że to karp. Potem strzeliliśmy duży leszcz, a to chyba leszczyk zapany za odbyt. Czyli sobie przepływał spokojnie i się złapał tam, gdzie nie powinien. Albo tak szybko zjadł, że od razu oddał. <laughs> Ale przepisy mówią przynajmniej w Polsce, że ryby nie zapane za otwór gębowy powinny wrócić do wody. Ja będę uczciwy nawet tu i obok siatki. To, że tej ryby nie zapałem normalnie za gębę, a akurat za odbyt, świadczy tylko o tym, że nie była zainteresowana przynętą na haczyku, tylko po prostu przepływała, a w tym momencie zahaczyła może o żyłkę. Ja pomyślałem, że branie, bo takie delikatniutkie, zaraz zacinam i zacięła się tam, gdzie się zacięła. To zły znak wam powiem. Zły znak, że one nie chcą brać. Pływać pływają, są tutaj na łowisku. Może ich troszeczkę zanęta skusiła, żeby podejść, ale niestety nie są zainteresowane samą przynętą. Była pinka, nie bardzo. Próbowaliśmy trochę grubiej, założyłem kukurydzę, wcale, ale Feder się odezwał i na federze było jedno branie na kukurydzę. Na zasadzie takiej, tyk, tyk i to wszystko. Chodź malutka, chodź, nie szalej. Wiem, że chciałabyś powalczyć, ale płoć pięknie wygląda w tym słońcu. Gdzie masz rodzinkę, ej mała? Tatusia, mamusie. Gdzie oni się wszyscy podzieli?
Wymiar może nieduży, ale ratuje to, że one są takie piękne. Kolor jak na płotkę idealny. Mm. Super. <laughs> Sylwek, coś ty teraz powiedział? Nie wyciągnę tego?
Chyba nie damy rady.
Ale jak tata ci powiedział, załóż amortyzator, jak bierzesz bata. Ja się dopiero uczę, ja amortyzatora nie potrzebuję.
Ja się dopiero uczę, nie posłuchałem.
A teraz się okazuje, że Sylwek ma dużą rybę i on się boi, że ją zerwie. A szczerze wam powiem tak, że ja się też boję. Ja już dla ciebie podbierak przygotowałem, panie Przodowy.
Dziękuję.
Ale ja nie wiem, nie wiem, czy ci pomóc, czy nie.
Ciężko będzie.
Ale to będzie kaper, co?
To nie ma kaper.
A bolinek.
Linek, mi się prędzej na linka, o.
Ale pięknie pracuje, pięknie.
Dziękuję.
Podbierak czeka, panie Przodowy.
Musisz mi zrobić amortyzator do bata.
No zrobimy cię, no przyjedziesz do mnie, uzbroję cię do sklepu do Magdy. Rzadko cię tam widujemy.
Problem poplątany z tamtym związku.
Chociaż i trzeba powiedzieć, że Magda ci się sprzedała zanętę, nie?
No.
I zobacz, jakie wyniki.
Dwie małe pineczki, a robią robotę.
Bo go zerwiesz, popuść mu, popuść mu, ale szarpie. To tak jest bez amortyzatora, wiesz.
Pokażę się.
Karp. sto procent karp.
Dość wielki. Dumin, chyba tu jutro przyjademy, daj sobie posiedzieć.
Już idę z podbierakiem, nie płakaj. Już go wymęczyłeś, to go wyciągniemy delikatnie, powolutku, bo by się wystraszy, to pójdzie. Masz go. No takiego karpia jeszcze w życiu nie mieliśmy. <laughs> Masakra, szkoda aż go, nie? Go jakoś pokrzywiło. Pokaż go się, zaprezentuj się znowu. Jak go teraz zmierzyć?
Jak ten ogonek ma.
No, masakra. Takiego jeszcze nie mieliśmy nigdy. Ja nie wiem.
Całe życie ci się nie udaje, wyglądasz jak wyglądasz, chociaż my cię uratujemy, cię nie zjemy.
Gratulacje.
Brawo.
No jak widzicie, Sylwek mnie wypunktował, jeżeli chodzi o jedną z większą ryb. Ale jakie ma dobre serce, zobaczcie. Ja go widziałem smażonego na patelni, a on mu darował życie. Żartuję oczywiście. Sam mówiłem, Sylwuś, wypuść tego karpia. Całe życie ten karp ma przerąbane. Już się tak urodził, pokrzywiony. To niech sobie żyje. I sobie pływa. Drgająca szczytówka. Federek zrobił robotę dzisiaj. Druga ryba i zaraz większa karp. Brawo my.
Chyba mam trochę siatkę dziurawą, wiesz? Ale ten już koło pięćdziesiątki jest, ty.
No ładny, ładny.
Feder robi robotę, Feder. Taram, taram. To jest dzisiaj dzień piękny na ryby. Sylwek, przyznaj się, że za bardzo nie byłeś przekonany do tej wody, co?
No za bardzo nie.
Szychty ci się nie podobało, co? A tu takie ryby, zobacz. Takie karpie nam tutaj się prezentują, jak to na Czechy przystało. Sportowe, chude, wychudzone. Ale zmierzymy z ciekawości. czterdzieści pięć centymetrów. Karpia wypuszczę od razu. Nie będziemy go przetrzymywać razem z płociami i leszczami w siatce. Jak Sylwek chycił tego swojego karpia, powiedział: Domin, już więcej nie chycimy, to będzie ostatni. Mówię, daj mi czas, jeszcze nie ma zachodu słońca. I jeszcze będą. Coś mam przeczucie dzisiaj. Dzie- piękny dzień wam powiem, piękny, naprawdę. Domin, robisz robotę, Domin. Zachód słońca, drugi karp. O, o. Pięknie. E, Sylwek, mówisz coś, czy... <laughs> Ładny, nie?
No, ładny, ładny.
Pierunek. Zestaw wygląda standardowo u mnie tak. Dwie kukurydzy na haczyku dzisiaj. I karp ładny jest. Zaprezentuj się, karpiczku. czterdzieści dwa centymetry. Sylwek, zawody dzisiaj wygrywam. Postaraj się troszeczkę.
Jeszcze nie jest koniec dnia, do wieczora jeszcze daleko.
Rok temu, jak tu byłem z Robertem, to mówiłem właśnie: Robert, ta miejscówka jest idealna na luty, na zimę. Zobaczysz, w tym miejscu będą brać płocie, leszcze i karpie. I na szczęście się nie myliłem. Moje przeczucie wędkarskie co do tego miejsca się sprawdziło. Sylwek jest bardzo zadowolony, jeszcze szybko wędki przerzuca. Mówi, jeszcze Domin, po karpiu zapiemy. Przy takich po połowach. No, liczę, że tak. Jeszcze końcówka. Teraz wam powiem, końcóweczka nam poszła elegancko z Sylwkiem. Idzie powiedzieć, że ryba za rybą. Już ominęliśmy trochę nagrywania, wyciągania płoci, bo płoć była co dziesięć minut się zdarzała nam płoć. Albo mi, albo Sylwkowi, tak na zmianę. Trochę tego natrzaskaliśmy, jak to się mówi.
Jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni, jeżeli chodzi o tą porę roku i o ten miesiąc. Chyba w tym roku zimy, idzie powiedzieć, nie było. Ta wiosna już czuje wiosnę, znaczy ta ryba czuje już wiosnę, dlatego też tak się zachowuje, jak się zachowuje. Im dłużej nęciliśmy, im dłużej siedzieliśmy, tym były lepsze brania. Podeszły nawet, jak zauważyliście, karpie. Mieliśmy taką cichą nadzieję, że jakaś ryba inna, jak na przykład karaś i lin podejdzie. Ale jeszcze się nie poddajemy, jeszcze piętnaście dwadzieścia minut łowienia. Może akurat. A Sylwek już do mnie zagaduje. Domin, chodź tu przyjedziemy jeszcze kiedy. Ja mówię, Sylwek, nie ma problemu. Z drugiej strony są też fajne miejsca. Możemy sobie na federka spróbować, tam jest trochę płyciej. Przyjdzie ta już taka prawdziwa wiosna. Te ryby na pewno tam wpłyną, żeby się ogrzać. Mówię, tam pod krzaki można trochę popróbować, na linka. Możemy tu jeszcze tą wodę odwiedzić. Ja jestem za. No jak widzicie, trochę nam się udało tych rybek nałapać. Żeby wiechu nie było. Wiechu, wiechu. Ja się na ciebie przygotowywuję. I nie dam sobie sprać tak lekko dupki. Wiem, że jesteś lepszy, ale mimo wszystko powalczymy. Następny zasiadka, następny trening, jeżeli chodzi o te nasze wspólne zawody, już na tej wodzie, gdzie będziemy razem rywalizować między sobą. Mały rekin kontra Tiners. Płocie, leszczyki, dzięki wam za współpracę. My tu jeszcze wrócimy ze Sylwkiem i was połowimy. Stwierdziliśmy ze Sylwkiem, że już kończymy powoli tą zasiadkę. W moim wypadku to było taki trochę trening przed tym, przed tą walką z gitarzystą zespołu Tiners, który wywołał mnie do ringu. I mówię tak, poćwiczę, poćwiczę, tak to wspominałem na końcu filmu, i sobie przypomnę, jak to było łowić na bacika.